Jesteśmy, moi drodzy, zobaczcie, jak pięknie.
Majątek Howieny, zwierzątka.
Tada! I tutaj będziemy dzisiaj nocowali.
W białym domu.
O, koniki.
Pięknym.
A się dzisiaj tu przejdziemy jeszcze, nie?
Ja bardzo kocham koniki.
Pewnie. Ponagrywamy strusie.
Zobaczcie, jak pięknie. Karo chodzi, robi zdjęcia.
Tam jest chyba jakiś to możemy schować się tam. Siądziemy na chwilę, poczekamy na nasze zamówienie na wynos.
I później śmigamy do hotelu, gdzie wchodzimy do naszego pokoju.
Do hotelu.
To jest w ogóle świetne miejsce na nocleg, na wesela. Wiem tutaj, że nasza Karolina naprzeciwko. Też macie taki sam pokój?
Zapraszam. Taki sam mamy?
No?
Tak, taki bliźniaczy.
Inny.
Inny?
Te duże dostaliśmy. Mhm.
Tak?
Tak, te są takie same.
No i witaj, Betty, witaj, tak.
Fajne, nie? Podoba ci się? I gitara. Słuchaj, na wesele nie fajne, to jest już z 8 osób można.
Słuchajcie. Fajny wujek Rysiek, ciocia Stefcia, wszystkich tutaj już bym
Tak, fantastycznie.
Tak.
wsadziła.
Tutaj Bożena, a tam wujek Andrzej.
Dokładnie i bez problemu.
No i na wesele w ogóle 10 takich pokoi i możesz całą ten.
A jak?
A tu są ile? 3 piętra?
Tak, dwa piętra na górze i parter.
Sztos, no to można wszystkich pomieścić. Nasze tutaj rumpi pumpi. Tu mam taki mroczny korytarz. Możemy sobie zasiąść w ogółem sami jesteśmy w hotelu, chciałem wam powiedzieć. Możemy sobie zasiąść tutaj na śniadanku, sobie tam zrobimy stanowiska, bo musimy złożyć filmy, musimy popracować. Zrobimy sobie zaraz herbatkę.
Tu mamy jeszcze łazienkę. O, słuchajcie, to mi się podoba. To jest w ogóle super przemyślane pod stolik na łazienkę. Czekajcie, światło włączę. O. No teraz mamy taką lampę LED, żeby było lepiej nie widać. Dobrze, moi przyjaciele. Idziemy do tej śniadaniowni posiedzieć?
Włączyłam do Wi-Fi, muszę ten ładowarkę, muszę jeden telefon wykonać.
Bo ja muszę vlogaska złożyć.
No.
A ja porobię
Dobra, zostawiam rzeczy i... A zobacz, jak fajnie teraz jest z lampą. Chodź, zobaczysz. Z lampą. A czekaj, a teraz pokażemy bez lampy, jak tam.
No, fajnie.
To się przesuwa?
To jest taka lampa właśnie przyczepiana na...
O.
O, faktycznie.
Lepiej.
Lepiej nas widać. Jak wiesz, jak w klubie by nas to się wywiad zrobił.
Tak, tak.
Do klubu to my długo nie pójdziemy.
Wygląda nasze stanowisko pracy. Zamiast odpoczywać, to siedzimy w kompach.
<laughs> Nie no, nie przyjechaliśmy na odpoczynek.
Nie przyjechaliśmy niestety.
Nie.
Zrobię wam herbatkę. A tutaj bardzo ładnie wygląda z tyłu.
I jesteśmy sami na hotelu.
A Dariusz idzie na zaplecze, bo dorabiam niestety. Jako kucharz.
Tak.
I mam takie klapki, o, hotelowe. Robię, wylałem herbatę. A tu na śniadanko przygotowane.
A to co tak łazisz tu?
Ja się tu tak czuję jak u siebie w domu. Jezu, zawsze marzyłem o takim domu na wsi.
Właśnie widzę.
W końcu dlatego mają.
Ale to jest pałac na wsi, to nie jest dom, tylko to jest pałac.
Kiedyś się dorobię, nie martwcie się.
Tu jest tyle, słuchajcie, pokoi. Tutaj akurat jest stołówka, jesteśmy zupełnie sami, więc pokażę wam.
Kiedyś chciałem, że na naszej działce też będzie taki bar. I będę tak wyciągał wam, o.
O, bo właśnie z Karoliną byliśmy w restauracji, wzięłyśmy na wynos jedzonko.
Trochę jedzenia.
I jedzenia jest sporo. Restauracja w Howienach jest fantastyczna.
Niestety dzisiaj na wynos, ale już można zjeść w restauracji. O, jakie pyszne. To może do lodówki wsadzimy, co?
Tak, tu herbatę.
Możesz schować.
To. To wsadzę do lodówki, te desery.
Tu woda, Darek, świeża jest, nie?
Dobra.
Woda?
Tak, tak, no.
Zrób sobie herbatę, ja też w sumie się napiję. Słuchajcie, czekamy na Boogie Silver. Byliśmy, słuchajcie, byłyśmy z Karoliną tutaj na całej farmie. Słuchajcie, jak macie dzieci małe, jak jesteście tutaj w miarę blisko, w Mazowieckim, w Podlaskim, w Lubelskim, podjedźcie sobie tutaj. To jest na cały dzień można to spędzić. Możecie do zwierzątek przyjechać, to jest takie mini zoo, są kangury, kangurek mały w brzuchu, jutro Darek wam pójdzie, nagra. Koziołki, daniele, no takie piękne, są też egzotyczne zwierzęta. Przychodzą do was, po prostu słodkie, żałuję, że córy mojej nie ma. Byliśmy w zeszłym roku, ale za mała, nie pamiętam. Musimy tu znowu przyjechać w wakacje. Słuchajcie, pięknie nas tu przyjęli. Tutaj jak się wchodzi na hotel jest recepcja. Tutaj jest wejście z jednej strony, z drugiej. Tu jest recepcja, można na górze też wynająć, to też dla dzieci jakieś te. Także już możecie przyjeżdżać. O, tu taki korytarz, my mamy pokój na końcu, ale ogólnie wszystkie pokoje są naprawdę spoko standardzie. Także możecie się dzwonić, umawiać, na bookingu patrzeć. No i tu właśnie ta jadalnia. Mamy restaurację bez restauracji, jesteśmy zupełnie sami, jedynymi osobami tutaj. Więc fajnie, słuchajcie, Paula z Krzyśkiem przyjedzie, czekamy aż dzieci położą i fajnie, bo się dawno nie widzieliśmy. O, wiem czego zapomniałam. Darek, prezentu zapomniałam.
Słucham?
Prezent wziąłeś do środka, czy jest w samochodzie?
Co to znaczy? W samochodzie jest.
Prezenty dla nich. Idę do auta.
A ja tu vlogi składam. Złożyłem film, musicie zobaczyć, bo już jest spoko.
Złożył vloga.
Zaraz sobie zobaczycie.
Zrobisz mi zieloną herbatę? Proszę.
Tak, zrobię ci.
Idę do auta, pokażę wam, co przywiozłam dla Pauli. Fajnie jest przyjechać na wieś i słuchajcie, świeże powietrze, bez maseczki, ludzi nie ma. Mega, po prostu mega. Dobra, idę do auta, pokażę wam, co wzięłam dla dzieci i dla Pauli. Dla Nelki, mojej przyjaciółki, dupelko, <laughs> duplo. Dla Leosia, mojego przyjaciela, Lego, dla facetów. Chociaż moja córa też by chętnie przygarnęła. Dla Pauli wzięłam te perfumy, bo już kiedyś pokazywałam, pytałam, jak pachną, chciała je kupić. Także wzięłam jej te perfumy, niech sobie sprawdzi. I słuchajcie, Darek kupił im do domu. <laughs> Paula będzie się śmiała na pewno z Krzyśkiem, bo nie mają dużo, jak to się nazywa, sztućców. Gdzieś tam byliśmy w sklepie i mówię, koniecznie dla Pauli noże, bo ma takie małe... Nie, Paula się na pewno nie obrazi, słuchajcie. Darek powiedział, że jak przyjedzie, musi mieć wielkie noże <laughs> do krojenia, także taki mały gift im przywieźliśmy. A tu słuchajcie, coś nowego z Corrado. Osobno, nie wyjmuję, nie pokazuję wam. Jutro będziemy robić sesję zdjęciową tu właśnie na terenie z tymi pięknymi torebkami, które się tu chowają. Spokojny wieczór na Podlasiu. Piękny pałacyk dla nas. I czekamy na naszych gości z obiadem. <laughs> Fajnie, można się tu wychillować. Stwierdziliśmy, słuchajcie, że tutaj czas trochę wolniej płynie. I jak do nas piszecie, że na wsi nie odczuwacie tak skutków pandemii, to ja w to wierzę, bo ludzie tutaj nie chodzą tak w maseczkach, są większe odległości, nie ma takich skupisk. Wiecie, no w galeriach wiadomo, ale mówię o gdzieś jesteśmy poza miastem. Jest po prostu przyjemnie i tak może ludzie nawet tego nie odczuwają na co dzień. Nie mają kontaktu też z taką ilością ludzi. Jest naprawdę zupełnie inaczej. A jak my przyjeżdżamy z miasta, dla nas to jest, wiecie, sielanka.
Zobaczcie, tu z Karoliną sobie przygotowaliśmy. Pokażę wam naszą wieczerzę w kuchni.
Wieczorza.
Tu mamy do podgrzania pierożki.
Podlaskie kartacze, regionalne.
Przepiękne. Ale super risotto.
Babka ziemniaczana.
Rybka. I polędwiczki.
Polędwiczka.
Piękne. Tu dla Krzysia, słuchajcie, będzie tatar z grzybkami. I sałatka jeszcze jest dla wszystkich do podziału z ciperkami. Pieczywko. Pięknie przygotowaliśmy dla Krzyśka i Pauli. Zaraz przyjadą, właśnie są w drodze. Nawet nie wiecie, jak się cieszę. Pozdrawiamy Laurę. <laughs> Laura, dzięki wielkie za tą możliwość, że mogliśmy w ogóle tutaj dzisiaj zostać i tak ucztować. <laughs> To dzięki tobie tak naprawdę, bo nie mieliśmy innej opcji, więc się mega cieszymy i pamiętaj, że to mega, mega doceniamy. Witajcie w naszych skromnych progach!
Tak. Witajcie, witajcie.
W końcu się dorobiliśmy pałacu.
Zobaczcie, jaki mamy piękny dom dzisiaj.
Jak wam się podoba nasz ogród?
Tak, to pichcimy tutaj. Od 2 godzin na was czekamy.
Dariusz od kuchni nie odchodzi.
Darek w swoim żywiole.
Tutaj wina wziąć.
Chcecie nocować z nami?
Oni powiedzieli, że możecie się zatrzymać, powiedzieli.
Hej!
Cześć! O, w końcu się widzimy.
Popela. Cześć, Karo.
Nie,
Co? Nie
Nie.
pozamykamy.
ma nikogo, naprawdę.
Zobaczcie.
<laughs>
Nie szkodzi. Słuchaj, robimy wymianę darów, bo my też mamy dary. Tutaj dla najmłodszych to wiadomo.
Tak.
Bo nie macie klocków, nie?
Wow, jeju.
Bo nie macie klocków.
Wymiana, nie, wymiana darów.
Słuchajcie, Krzychu, po ostatniej wizycie.
Trzeba było, no Wow, naprawdę, serio pamiętałaś?
Życie u was? Ja to ostatnio kupiłem.
Noże jak noże, ale to, jakie piękne, ale super.
No. Słuchajcie, wiesz kiedy to kupiłem? Jak my się ostatni raz widzieliśmy i miałem okazję i mieliśmy się szybciej spotkać i to u
No. Wakacje.
No i tak
mnie w garażu czekało
Tak?
i
cały czas, tak.
Ale pamiętali.
obiecałam ci jeszcze. Obiecałam.
Pamiętałaś!
Tak. I też leżało w garażu.
Jezu, kocham was! Serio! Ja, ale super, dzięki!
Widzicie? Mówiłam, że się Paula nie obrazi na te łyżki i noże.
No, ale wiecie co, u nas właśnie jest problem.
Nie obrazisz się?
Wiem, że u was jest problem.
Całe życie skarpetki giną, łyżki giną i nie mamy noży. Zawsze jakoś mi szkoda, ale wiecie co, jak jadę na zakupy, gdzieś tam jakieś tam rzeczy kupuję, zawsze mi na to szkoda hajsu.
Ale teraz będziesz szczęśliwa.
To widzicie?
Naprawdę, serio.
No.
Chowaj sobie to zdjęcie.
Zobaczcie, wow!
Proszę.
Dawaj wino! <laughs> Będziemy opijać. Super, dzięki, ale fajnie.
Jestem ciekawa, czy Leoś się będzie bawił.
Będzie.
On lubi?
On, wiesz co, teraz ma Mario Lego i fajnie, lubi, no i się bawi.
Siadajcie do wieczerzy, kochani.
Krzysztof, cieszysz się z tatara?
Ale jak pięknie podany, nie?
Bardzo. <laughs> To jest nasz deser.
Ślicznie.
Przekrojony.
Podsumowanie wieczoru.
Przekrojony derylką.
Co jakby ci kakos spadł ten deser chyba.
Aj, weź tam.
A podłogę nim rzucała ci później.
Mogłeś pokroić, a dałeś mi takie odpowiedzialne zadanie.
To jest taki artystyczny nieład, bardzo mi
Właśnie.
Pomidor.
Nie wiem, czy kakusowi się nie daje.
się podoba.
No, takie rzeczy mi do krojenia.
Ola Madelera.
No.
O wow. O wow, o wow. Ale jasne, coś tu jeszcze jest ciekawego? Nie uwierzysz, co tu jest. No powiem wam, że takiego śniadanka to się nie spodziewałem. Nie?
Nie, ja myślałam, że takie wiesz, no.
No naprawdę miłe, miłe. Bardzo, bardzo miłe. Więc się <laughs> mega cieszę. A kawkę chcesz? To ja zrobię.
Słuchajcie, deszcz nas niestety złapał, ale idziemy nagrać i tak.
Ale idziemy fajne rzeczy nagrywać.
Stwierdziłam, że musimy skorzystać z tego, że jesteśmy w tak pięknym miejscu tu w Howienach i po prostu będę nagrywać Get Ready With Me. W tym pięknym przybytku to jest majątek Howieny Countryside Venue. Możecie mieć wesele w stodole.
Jezu, jak pięknie jest w środku.
Jest pięknie. Darek wam wszystko zaraz pokaże. Bierzemy sprzęty.
Dobra, chodźcie, bo ja otworzyłem bo wokół.
Idziemy zobaczyć tą stodołę w środku. Zobaczcie, wyobraźcie sobie, jak tu słońce jest i świecą światełka, jest ta huśtawka i wszyscy sobie robią zdjęcia. Wow! Patrzcie, tutaj wesele. <gasps> Ale sala, ale sala, to jest, słuchajcie.
Zobaczcie, to można porównać do tego.
Uhu! Echo! Tu dopiero można tańczyć.
Pasujesz sobie, nie?
Ale ile stołów, ile tu się ludzi zmieści?
Pięknie. Myślę, że z 300 na bank.
Spokojnie, myślę, że...
Nie, kakus?
Spokojnie.
Tutaj 10, zobacz. Jeden stół to 10. To masz 4 rzędy, to masz, wiesz.
Mnóstwo osób. Pięknie, piękna sala. Bardzo luksusowa, a przy tym jeszcze boho. Wow. Pięknie. Ja idę się...
A u góry podest do tańczenia dla koneserów.
A u góry wiejski stół. Zobaczcie, pokazane od razu, jak można właśnie udekorować stoły.
Stoły udekorować.
Wow, zobaczcie.
Ten mi się najbardziej podoba. Jest taki fluffy, widać stół drewniany.
Ale pięknie. Warstwy.
Super jest, nie? Ten. Czy nie?
Tak można. Fajnie, bo zobaczcie, młodzi przyjeżdżają, od razu widzą, co dostaną na weselu.
Ten taki klasyk jest.
Super.
Ale tutaj musisz mieć ładny stół, żeby je wyeksponować.
Mhm.
No to właśnie okrągłych nie zrobisz, tylko kwadrat.
Wszystkie drewniane.
Super.
Mhm. Bo patrz, masz dwie kompozycje na kole i jedna na drewnianym.
Tak.
Ja bym wolała tak.
Jaki byś wolała? Okrągły? A, podłużny?
Tak.
Mhm. Słuchajcie, ja właśnie nagrałam makijaż. Get ready with me z wami. To nie jest żaden, wiecie, nie wiadomo jaki makijaż, to jest taki mój normalny, dzienny makijaż. Ale poopowiadałam wam trochę historii z mojego dzieciństwa, kiedy jeździłam sobie, kiedy jako dziecko jeździłam na wieś do rodziny. Także myślę, że będziecie zainteresowani takimi historyjkami i na pewno sobie ze mną powspominacie w tym Get Ready. Tu Darek nagrywał właśnie przebitki piękne do filmu.
Jajo. No i ładne zdjęcie.
Mamy ładne zdjęcie. Pójdziemy jeszcze teraz chwilkę tam do zwierzątek, może coś nagramy.
Jeżeli jakieś zwierzątka są w ogóle na zewnątrz, bo nie wiem, bo tak pada. Nie wiem, czy wczoraj nam się udało nagrać. Słuchajcie, sala jest piękna, sala jest tak piękna. To jest cudowne miejsce na wesele, szczególnie jak macie duże, duże wesele. Przede wszystkim jedzenie jest tu dobre, zacznijmy od tego. Jedzenie na weselu podstawa. Ale tutaj jest taki klimat boho, glamour, pięknie. Jest cudowna ta stodoła, cudowna. Widać, że to jest wszystko takie, wiecie, w tradycyjnym stylu, ale bardzo nowoczesne. Niesamowite miejsce. Także jak będziecie w okolicy, koniecznie odwiedźcie Howieny, koniecznie przyjedźcie do Howien i zobaczcie, jak to tu wszystko się prezentuje, bo spodoba wam się, na pewno spędzicie tu miło czas, szczególnie jak macie małe dzieci. Ale myślę, że to jest fajne miejsce nawet na randkę, jak we dwójkę chcecie przyjechać i po prostu pochodzić sobie, pospacerować, zjeść coś dobrego, czy przenocować nawet, to będziecie zadowoleni. Dobra. Zwijamy się do Warszawy, jedziemy, jest zimno, jest dzisiaj zimno, niby mamy wiosnę, ale jest totalnie jesienno-zimowo. <laughs> Założyłam znowu tą kurtałę z Le Collet i fajna jest, naprawdę jest fajna, jest ciepła, jest wełniana. No ale wyobraźcie sobie zdjęcia tutaj, jak będzie pogoda. Można tu zrobić wiele magicznych rzeczy. Nasz setup, Darek zbiera.
Pokaż, jakie fajne mamy takie mobilne wszystkie rzeczy.
Mobilne rzeczy mamy dużo, mamy takich rzeczy, słuchajcie, jakieś lampy. A ty tą lampę mało zabrałeś, co świeciła z tyłu?
To jest ta.
A, to jest to, okej. I to świeciło z tyłu, tak?
Tak.
Podczas nagrań, dobra. Nawet nie wiem, Darek mi ustawił setup, ja usiadłam, umalowałam się i tak.
Zawsze tak jest.
Tak jest super właśnie.
Mam tyle sprzętu, że auto można było chyba kupić za ten sprzęt. Przez tyle lat się tyle nazbierało, że...
No tak. A niektórych nie używamy, nie? Mamy dużo takiego sprzętu, który leży.
Ale zobacz, jak jeździmy, to patrz, mamy taką torbę zawsze. Także.
No.
Są nasze zapasowe rzeczy. To jest, żeby podłączyć lampy. Zawsze jakaś ładowarka, jakaś lampa kolorowa, małe lampy przenośne i takie na statywach. To są z tej samej firmy. Musi zawsze być coś, musi.
Czy ty wiesz, co się stanie za 24 godziny? Idziemy na szczepionkę!
Co się wydarzy? Przecież to jest coś normalnego chyba.
Tak, ale za jeden dzień mamy, za jeden dzień.
Wszyscy idą.
Równo za 24 godziny mamy szczepionkę. Bardzo się z tego cieszę. Wzięłam tak trochę...
W końcu pojedziemy za granicę.
Chcę mieć już szczepionkę, chcę, żeby to było za mną, chcę już być odporna. Słuchajcie, cieszę się, że będę mogła do siostry pojechać, do teściowej, do Holandii i nie mogę się naprawdę doczekać tego, jak przyjmę dwie dawki. Także nasz osobisty wybór, my się szczepimy. I co? Zobaczymy, jakie będę miała objawy, czy będę się źle czuła po szczepionce. Zobaczymy, dam wam znać.
Hej!
Jesteśmy już w domu i wpadliśmy na koniec vloga z jednym pytaniem. Ostatnio stwierdziliśmy, że strasznie dużo tych pytań było, więc wymyśliliśmy, że będziemy brali jedno takie długie, mięsiste i wtedy ta osoba będzie bardziej się cieszyła z tego powodu.
Konkretne, żebyśmy mogli się wypowiedzieć. Tak.
Czytaj.
Gratulacje, normalnie cieszę się z wami. Przyznam, że uwielbiam was oglądać i ta miłość trwa już od wielu lat. Dziękujemy bardzo. Patrząc na was, słuchając co mówicie, jak żyjecie, uświadamiacie mi i myślę, że wielu osobom, że tak naprawdę nie jesteśmy jakimiś idealnymi z innej planety gwiazdami internetu, tylko normalnymi ludźmi, którzy miewają gorsze dni, humory, niepowodzenia, stresy i tak dalej. Bardzo dobrze, że to widzisz, bo tak właśnie jest. Powiem wam, że ja nienawidzę, jak influencerów traktuje się jak gwiazdy, celebrytów. Ja nie uważam się za celebrytę, nigdy nie chcę być celebrytą, nie chcę być na ściankach, nie chcę być na pudelkach, nie interesuje mnie to, jestem zwykłym człowiekiem.
Nigdy nie chcieliśmy.
Także uff, cieszę się, że ktoś ma głos rozsądku. Ty też tak uważasz?
Tak, nie chciałem być jakimś celebrytą.
Nie, to jest okropne.
Przecież myślę, że to się nie wiąże.
Okropne to.
Nie kojarzy też dobrze.
Nie.
Dobrze, czytaj dalej, Karol.
Okej. Przyznaję, że mega mnie inspirujecie, a przede wszystkim wasza praca i pasja do niej. Sama kończę teraz studia i szczerze mówiąc mam różne hobby, ale nadal nie odnajduję się w niczym, co chciałabym robić z pasji i z tego zarabiać. Ogromnie mi zależy, aby robić to, co sprawia mi przyjemność, ale czasem nie mogę zdefiniować tego, co tak naprawdę lubię. Nawet ciężko jest to opisać. No właśnie ciężko znaleźć słowa wręcz. I tutaj moje pytanie, czy wybierając studia wiedzieliście, że się w tym spełnicie, że to jest to, co chcecie robić w życiu, czy że to będzie przydatne, czy pomysł na siebie przyszedł później?
Ale poza tym, że my się uczyliśmy, to robiliśmy mnóstwo innych rzeczy. Ja nie rozumiem, ja wiem, że to może zabrzmi źle, ale ja zastanawiam się, dlaczego ludzie, którzy studiują, nie robią nic innego. Słuchajcie.
Że skupiają, no wiesz, jak ktoś studiuje prawo, to ciężko mu, czy tam, nie wiem, <laughs> jest lekarzem będzie.
Jak się skupia, to ja rozumiem, to wiadomo, ale wtedy to już chyba jest lekarzem, to chyba już wie, co chce robić w życiu, tak?
Tak, to już jest naprawdę osoba zdecydowana.
To już jest tak sfokusowana. Ale ci, co studiują zaocznie i pracują, mają dużo czasu, ja nie wiem właśnie, bo wiecie, w czym jest punkt taki, moje myślenie, że ja ucząc się robiłem mnóstwo innych rzeczy i jakieś inne różne zainteresowania miałem. To, co robimy teraz, wyszło dopiero później. To nie wyszło w ogóle w trakcie naszych studiów i nie wyszło, nie mieliśmy na to planu.
Nie. Wiecie co, ja...
Bo też dużo innych pytań było takich właśnie, że oni nie mają planu na siebie, nie mają planu na życie i nie wiedzą, co ze sobą zrobić.
Chcesz już wyjść?
Tak?
Postanowiliśmy nagrać szybkie Q&A.
Ja zaraz przyjdę, poczekaj, bo coś tylko Poczekaj, coś...
Niestety nie wyszło. <laughs> Ludzie czekają.
<laughs> Przepraszam, ale mama jest wzywana co 5 minut. Poczekaj.
O tych studiach mówiliśmy.
Śpiewaj mi piosenkę. Pan nam zawsze kazał śpiewać piosenkę, żeby wiedział, czy żyjemy w wannie <laughs> z siostrą. Słuchajcie, o co wam chciałam powiedzieć? Wiedziałam, że idę w kierunku reklamy, ale nie wiedziałam, co będę robić. Moim marzeniem, wiele razy wam mówiłam, było praca w gazecie, najlepiej w Kosmo. I marzyłam o testowaniu kosmetyków, pisaniu o kosmetykach, wiecie, no w ogóle styczność z kosmetykami, ale w jakimś super kreatywnym środowisku.
Fajna praca.
I wiecie, co ja robię? Właśnie dokładnie to, tylko w innej formie. Więc prawdopodobnie jak zaczniesz studia, nieważne jakie to będą studia, to za jakiś czas ten zawód może się troszeczkę zmienić, nawet ten kierunek. I to nie jest tak, dokładnie, to nie jest tak, że zaczniesz studiować socjologię na przykład, czy psychologię, no nie wiem, rzucam teraz, czy stosunki międzynarodowe, to za kilka lat może się zdarzyć, że znajdzie się taki nowy zawód, o którym nie miałaś pojęcia, który może cię zafascynować.
Ewoluować może.
To wszystko wychodzi w trakcie studiów, więc nawet jeżeli nie jesteś pewna, czy te studia, które teraz masz, to będą te docelowe, czy może będziesz później robić drugi fakultet, bo pamiętaj o tym, że możesz robić podyplomówkę, drugi fakultet, inny kierunek. Znam osoby, które studiowały i prawo, i ekonomię, dwa inne kierunki, a jednak dwa duże. Także to wszystko wyjdzie z czasem i nieraz jest tak, że osoby dopiero dochodzą do tego, co chcą robić, im po 40, po 50 zakładają firmę, dopiero znajdują tą smykałkę do biznesu jakiegoś, albo zmieniają w ogóle, bo im się trafia pomysł,
Albo zmieniają z dnia na dzień swój pomysł na życie. Bo nagle im się coś innego widziało i jeżeli jesteś w takim miejscu, w którym no jakby nie wiesz, co masz ze sobą zrobić, to nie znaczy, że to jest coś złego, no i zaraz coś wymyślisz.
że zaraz nie, tak, zaraz coś przyjdzie i słuchaj, po prostu ciesz się z tego, co teraz robisz, a to przyjdzie samo, będziesz wiedziała, że to jest to, dokładnie będziesz wiedziała, że w tym się czuję dobrze.
Ja bym też chciał wam powiedzieć, żebyście się nie bali próbować różnych rzeczy, bo ja myślę, że błąd wychodzi z tego, że nie staramy się czegoś nowego robić i próbować i później będziecie bardziej zawiedzieni, że nie postaraliście się jakby czegoś spróbować nawet.
Na pewno trzeba dużo próbować, nie bać się i podążać za intuicją też. To jest ważne, że jak wiesz, że ten kierunek studiów ci akurat nie odpowiada, że nie czujesz tego do końca, że to nie jest to, to rozmawiałam ostatnio z kilkoma osobami, które rzuciły studia, nie wiem, na pierwszym, drugim roku.
I czujesz to? Tak.
Wiem, że to jest dużo czasu, ale pomyśl sobie, że jeżeli do końca roku masz robić ten zawód, do końca życia masz robić ten zawód, który nie pasował ci już po pierwszych latach, wiedziałaś, że coś jest nie tak, to możesz, pamiętaj, zrezygnować z tego. Nie żałuj tego, zrezygnuj z tego i nie czekaj, bo szkoda twojego czasu.
Nie czekaj. To tak jak jest z pracą. Dzisiaj z Kubą czytaliśmy jakieś opinie o pracy i ktoś napisał, o Jezus, 2 lata, tam była beznadziejna praca, a my z Kubą się zastanowiliśmy, kurczę, no ale tyle czasu musiała czekać. Ja raz poszedłem do nowej pracy i miesiąc przeczekałem, mówię, o Jezus, może będzie okej, może będzie fajnie. I drugi miesiąc i było źle i stwierdziłem, nie, muszę Zmienić to, zmienić to.
Uciekam stąd.
I naprawdę, i tak było po prostu. To nie znaczy, że o Jezus, nie znajdę sobie nic nowego. Coś się udało po prostu znaleźć, no.
Tak, jest tyle możliwości teraz. Jest dużo... To, co teraz studiujesz, być może będziesz mogła robić przez internet za jakiś czas, bo teraz dużo pracy się przenosi do netu, dużo zawodów.
Już mi ręka odpada tutaj.
Także kończymy. Także takie rady. No słuchajcie, jeżeli chcecie większej pogadanki, mogę wam vloga nagrać.
Starajcie się po prostu popróbować czegoś, porozmawiać też, sprawdzać,
Popróbujcie. Póki jesteście młodzi, macie zapał. Jeszcze ta porażka aż tak nie boli.
poczytać o jakichś różnych zawodach, jakby znaleźć w sobie jakieś rzeczy, które mogą was zainteresować. Ale też są zawody, o których wy na przykład nie macie bladego pojęcia, a takie istnieją. Wystarczy jakby trochę poszukać w sobie.
Poszukać w internecie, poszukajcie, pooglądajcie sobie wykłady na TED, popatrzcie na inspirujących ludzi, może coś wam tam kliknie, jak coś wam zobaczycie, coś wam kliknie.
Poglądajcie różne rzeczy, tak.
Nie każdy musi być influencerem, ja też, wiecie, po prostu to wyszło przez przypadek, wiecie jaka jest moja historia.
Tak samo u mnie.
A nie wiadomo, czy będziecie influencerami za 10 lat.
Wyszło przez przypadek.
Może my też nie będziemy, także nie liczcie na to, że będziecie konkretnie influencerami.
Może wy będziecie.
Ale wiecie, no możliwości jest mnóstwo. Myślę, że będzie dużo.
Uciekamy, bo mi ręka odpada.
A ja uciekam do córy. Także tyle w tym vlogu.
Widzimy się w kolejnym vlogu.
Widzimy się w kolejnym. Trochę będziemy teraz częściej dodawać. Postaramy się, bo chcecie więcej kontentu, szczególnie o działce, nie?
Tak, postaram się co 2-3 dni. Zobaczymy, jak się uda.
O działce będzie więcej.
Tak, będzie dużo. Dobrze, uciekamy. Love you, bye.
Love you, bye!